Jest wreszcie miejsce, w którym możemy się spotykać, słuchajcie. Na naszym kursie pojawił się dwa lata temu, jak obliczyliśmy przed chwilą, pan Sławek Bubicz, który jest właścicielem Akademii Hatha Jogi i tego miejsca właśnie. I, no i dzięki temu, że się pojawił i że jest naszym absolwentem, mamy wreszcie nasze miejsce na klub pilota. Także tutaj będziemy się spotykać. Tutaj zawsze ktoś ze starszych pilotów będzie na Państwa oczekiwał w pierwszy wtorek miesiąca, tak? Pierwszy może być? Pierwszy wtorek miesiąca. Jakbyście Państwo mieli problemy z jakąś planowaną grupą, e, chcielibyście się czegoś dowiedzieć, to zawsze ktoś tutaj będzie. Oprócz tego będziemy zawsze tutaj robić jakieś slajdowiska, spotkania z pracodawcami. Ja zaraz zacznę rekomendowanych wyczytywać, tak jak obiecałam, że, że będą rekomendowani dzisiaj dostawać swoje dyplomy. Słuchajcie, no kadra pojawiła się nieźle, nieźle kadra się zjawiła tutaj. No tak, a ja prosiłam ich, żeby oni usiedli wszyscy razem, żeby było mi łatwiej, ale tak to będę teraz ich wypy, wy, wypatrywać. To może zacznę od tej strony, tak będę jechać. Aśka Sikorska, znacie wszyscy Asię Sikorską, prawda? Anię Kwiatkowską. To jest pierwszy pilot, proszę Państwa. Tak jest właśnie. Ania Kwiatkowska, nasza podróżniczka, zgadza się. Jacek Drążkiewicz, Marcin Serwacki jest z nami. Andrzej Szwedzik, który był w Pradze i filmował. A, a dzisiaj rozdajemy, proszę Państwa, filmy. Także proszę pamiętać, żeby sobie przyjść i ten, ten film odebrać z Pragi, który, Jacek, który Andrzej zmontował. Piotrek Dąbrowski. To już, to już ten wiek, to już ten wiek jest, no tak trudno, ale serce jeszcze gorące. Darujcie mi. Tak, Piotrek Dąbrowski, po kolei, kto jeszcze tutaj jest? Zaraz się schowali, nie schowali. Pan Wiesław Piegat jeszcze. Bardzo cieszymy się. Słuchajcie, na pewno Andrzej Świątecki powinien przyjść, ale on ma dzisiaj sesję i egzaminuje. I, i, i Przemek Pilich. Słuchajcie, Przemek Pilich, on tu przyjdzie.
Najlepszy wykładowca! Najlepszy wykładowca!
Nie ma tutaj z nami Andrzeja Fedorowicza, tak? Fedor ma w czwartek operację serca poważną i pomyślmy sobie teraz, że go spotkamy niedługo na następnym spotkaniu i że będzie zupełnie zdrowy, tak? Chwilę teraz. Fajnie. Słuchajcie, więc tak, ja teraz będę odczytywać rekomendowane. Państwo będą odbierać te osoby, które, y, które już zejdą do nas, będą odbierać rekomendacje, odbiorą od razu płytę i odbiorą jeszcze coś. A co odbiorą, to ja teraz dam Sławka i Sławek.
Od, odbiorą kartę rabatową do niniejszej restauracji na kwotę dziesięć procent zniżki.
Pani Renata Woźniak.
Bardzo dziękuję i chciałam powiedzieć, że to była niezapomniana przygoda, ta wycieczka do Pragi.
Panie Mariuszu, gratuluję. Pani Barbara Balisiewicz. Jest pani Barbara, jest pani. Gratuluję. Gratuluję. Gratuluję.
Hitaganne be monavade kianne kiela obete bohmestuti.
Bardzo dziękujemy. Tak, pan Piotr Manowiecki. O, świetnie. Gratuluję. Pan Albert Kwiatkowski. Proszę bardzo, gratuluję. Proszę, proszę bardzo.
Chciałbym wam podziękować. Wszystkim.
Gratuluję. Pani, pan Jan Stocki. Przyjdzie.
Pani Anna Mikołajczak. Pani Anna, gratuluję. Pan Jacek Ryszkę. Ryszka? Przepraszam, odmianę Panie Jacku, gratuluję. Pani Ewo, wszystkiego dobrego i gratuluję. Pani Urszula Rykowska. Ale rekomendowanie przyszło. Dziękuję. Zaraz proszę poczekać. No to pani gratuluję. Dziękujemy. Pan kanclerz. Gratuluję, gratuluję. Pan Adam Konowalski. Proszę. Schodź, schodź, panie Adamie, schodź pan, wszyscy, wszyscy patrzą. Gratuluję, gratuluję, gratuluję.
Ja bardzo dziękuję, jestem niezmiernie wzruszony. Chciałbym podziękować reżyserowi, producentowi, całej ekipie. Dziękuję bardzo.
Przyłączam się do tych gratulacji. Wszystkiego dobrego. Życzę powodzenia na egzaminach. Nie mówię, że na najbliższych, bo niektórzy może po wakacjach będą y, startowali. Y, trzymam kciuki i myślę, że nasze ścieżki będą się przecinały, bo Warszawska Izba Turystyki jest po to, żeby pomagać wszystkim tym, którzy są kadrą turystyczną albo mają taki zamiar. Gratuluję też kierownictwu biura Orion, bo od lat jest w czołówce organizatorów tych kursów i widać po ilości zdających dobrze, że tutaj wszystko się fajnie odbywa. Gratuluję tej atmosfery, która dzisiaj tutaj jest i tego, że jesteście zgraną paczką. Wszystkiego dobrego.
Teraz będziemy pić toasty. Będziemy pić toasty za to, że udało nam się dobrnąć. No i że jakoś się skończyło, tak? No, tutaj Andrzej nakręci, tutaj były zdjęcia zrobione, wszystko.
Alberta nakręć, Piotrusia. Kasię musisz tam złapać i
Co ty opowiadasz?
Po prostu żadnego.